Buldożer przyjechał, aby zburzyć dom starszej kobiety. Kobieta próbowała przeszkodzić, ale maszyna zniszczyła jej ogród. Kierowca wysiadł i powiedział: proszę się odsunąć. Ten dom teraz należy do rządu. Starsza kobieta błagała, składając ręce: proszę, nie burzcie mojego domu. I zaczęła płakać. Kierowca odpowiedział: to jest rozkaz rządu, muszę go zburzyć. Nic nie mogę zrobić. Starsza kobieta powiedziała: nie opuszczę mojego domu, cokolwiek się stanie. Kierowca zadzwonił do inżyniera i powiedział: starsza pani odmawia, nie pozwala nam zburzyć jej domu. Wkrótce przyjechał inżynier. Kierowca opowiedział: ta kobieta uparcie stoi tutaj. Mówi, że nie odejdzie. Inżynier powiedział: co z ciebie za mężczyzna? Nie potrafisz nawet zburzyć jednego domu? Następnie zwrócił się do kobiety. Czego pani chce? Ona odpowiedziała: nie burzcie mojego domu. Inżynier powiedział: to rozkaz rządu, musimy go zburzyć. W zamian dostanie pani pieniądze, aby wybudować nowy dom w lepszym miejscu. Kobieta odpowiedziała: nie chcę niczego. Chcę tylko uratować mój dom. Inżynier rzekł: tego domu nie da się już uratować. Lepiej, żeby pani się odsunęła i pozwoliła nam pracować. Starsza kobieta odpowiedziała: moje wspomnienia są pochowane w tym domu. Jak mogę go po prostu zostawić? Inżynier powiedział kierowcy: możesz zaczynać i burzyć. Kobieta błagała: na miłość boską nie róbcie tego. Nagle przyszła matka inżyniera i powstrzymała ich. Inżynier powiedział do niej: nie mieszaj się w to. Matka zwróciła się do starszej kobiety: przestań się opierać i pozwól im pracować. Zamieszkasz w nowym domu. Chodź do środka i spakuj swoje rzeczy. Zabrała ją do środka. Kobieta spakowała swoje rzeczy i przytuliła zdjęcie syna, płacząc. Matka inżyniera zapytała: za kim tak pani płacze? Starsza kobieta odpowiedziała: to zdjęcie mojego syna. Kobieta zapytała: mogę zobaczyć? Starsza podała jej zdjęcie. Kobieta spojrzała i wstrząśnięta powiedziała: to pani syn? Starsza odpowiedziała: tak, opuścił mnie z powodu swojej żony. Gdy to usłyszała, kobieta była poruszona. Starsza podeszła i zapytała: dlaczego pani płacze? Wszystko w porządku? Kobieta odpowiedziała: to mój mąż, ten, który mnie zostawił dla pieniędzy. To znaczy, że on jest pani wnukiem. Starsza upadła we łzach. Wtedy do pokoju wszedł jej mąż i powiedział do żony: muszę wyjść, załatwić sprawę, potrzebuję pieniędzy. Żona dała mu trochę pieniędzy i powiedziała: wróć szybko. Ale dodała: i już nigdy nie wrócił. Starsza kobieta powiedziała: nigdy o mnie nie pomyślał ani razu. Mógł chociaż wrócić do matki. Nagle wszedł inżynier i powiedział: szybko, opuśćcie pokój. Starsza spojrzała na niego i powiedziała: mój drogi wnuku. Inżynier odpowiedział: proszę, trzymaj się ode mnie z daleka. Rozumiem, że pani cierpi. Jego matka powiedziała: ona jest twoją babcią, a twój ojciec zostawił nas przez chciwość. Dziś ją rozpoznałam. Inżynier ze łzami w oczach odpowiedział: mamo, nigdy w życiu o tym nie wiedziałem. Następnie objął babcię, płacząc. W istocie to właśnie więzi rodzinne są prawdziwą tożsamością człowieka.